No, no, no. Ciekawe, kiedy coś znajdę. E, wioska. Czy to nie Fifi? To Fifi, idę do niego. Ciekawe, czy mnie pamięta. Siema! Fifi?
O, siema.
Pamiętasz mnie?
Poznaję cię. On.
To ci przypomnę. To ja, Szymon.
I?
No?
Jezu, jak ja cię dawno nie widziałem.
No. A to kto?
Tak, ten taki ziomek, to właśnie od magika go zabraliśmy.
Okej. Siema. A on nie umie mówić?
Poczekaj na chwilę. Odzywaj się.
Cześć!
Cześć.
Zawsze to działa.
Witaj. Yy, co cię tu sprowadza?
Moja przygoda, w której przypadkowo znalazłem kolegę.
Aha. No dobra. A masz plan, Mikesz, jak odzyskać Adixa?
A, a co się w ogóle z Adixem stało?
Kurde. Adi.
Adix yy, przy, przy tym, jak mnie obronił w tamtym miejscu, bo ja już leżałem i nie miałem sił, zabrał go mag i kazał zjeść mu jabłko, które zatruło go i teraz mag ma kontrolę nad jego umysłem.
Teraz musimy właśnie...
I jedyne, co mu może pomóc, w sumie jeszcze nie wiemy, co mu może pomóc.
No ty coś nam masz poradzić.
No, byś musiał nam pomóc. A ty co za nie mówiłeś? Jak usłyszałeś informację o koledze?
No, mogę... Mogę pomóc wam szukać, chyba, chyba że mnie zaprowadzicie.
Chodź tą wioskę.
Znaczy, my wiemy, gdzie to jest. My dobrze wiemy, gdzie jest e, ma, jak, jego mag, do, mag i jego
No to zaprowadźcie mnie.
Mam, mam coś.
domek. O, jest tu coś. Podpisano Metis.
Co to?
Chyba.
Tu możesz uleczyć. Wrzuć marchewkę Boga w te miejsce, jeśli ktoś jest zaczarowany magicznym jabłkiem.
Podpisano Metis Orlat. O.
Boże, jak dawno temu.
Skąd mamy tą marchewkę zabrać?
No, może być ciężko.
A mówiłeś coś, że byłeś na dalekiej przygodzie. To może ty ją masz? Tą marchewkę bogów.
Mam! Mu... Znalazł... Nie, była w ta...
Ja bym na razie jej nie wrzucił, nie wrzucał. Ja bym zrobił tak, że pójdziemy po niego.
Nie, potrzebujemy Atixa!
Dobra, to musimy po niego iść.
Potrzebujemy Atixa.
Mm, Gdzie jest? O,
O! Dzień dobry.
co ja tu robię? O, czuję się jakoś dziwnie. Mm, Głowa mnie strasznie boli.
Dobra.
O, ej.
O, dzień dobry.
Ech. Co ja tu robię? Co ja tu robię?
Nie wiem, ale miałeś być w piwnicy.
Jak w piwnicy.
Pamiętasz, jak miałeś zjeść jabłko? Właśnie je zjadłeś, wiesz o tym.
Co? Mm, I co?
Tak, zjadłeś je.
I co jak zjadłem je?
No i zostałeś zatruty. Jedynie co ci pomoże, to to.
Że co, że nie mogę stąd wyjść z tego domu?
Nie, będziesz ciągle kontrolowany przeze mnie. Będę wiedzieć, gdzie jesteś.
I co? I co, możesz mnie kontrolować, że możesz, nie wiem, mówić, co mam robić?
Tak. Teraz pójdź na dole, zrób mi kawę.
O, dobrze, już idę.
Dobra, ja idę sobie usiąść.
No, mogę pójść do toalety, bo trochę mnie ten...
Dobrze, już nie chcę tej kawy. Dobra.
To idę do toalety.
Ja. No i do toalety. No, szybko. Szybko! Chodź, idziesz za mną.
Gdzie jest toaleta?
Chodź tutaj.
A, idę.
Tutaj, tutaj.
Mm.
No i
Nie! Proszę. Proszę mnie stąd wypuścić. Proszę, wypuść mnie. Proszę.
pamiętaj, że nikt cię nie obroni, bo ja jestem nieśmiertelny. Ja mogę zawsze zamknąć te... Ja mogę w ogóle wszędzie kraty już postawić wtedy, bo to jest mój dom. Dobra. Tu jest piec i on, ja nie zamknę drzwi. I będzie tak gorąco, tu będzie czterdzieści stopni, jeszcze tutaj zamknę wszystko i będzie gorąco.
Mm.
Więc jedynie co ci pomoże, to wejdź tutaj, na ten blok, to trochę wody i to tyle.
No. O, dzięki.
Nie. Muszę iść tutaj do piecu. Dobra. A, miałem zamykać, dobra. Idę już. <clears throat>
Mm, mi głowa boli.
O.
Mm, co ja mam tu robić?
Dobra. Idę sobie kawę zrobić, bo nawet nie chciał.
Mm. Mm. Ej, ej, siema.
Chodź, uwalimy, chodź, szybko, chodź.
Dobra.
Ej, zabierają mnie.
Kawę już zrobiłem. Idę na, do na dół.
Zabierają mnie.
Ej!
Pomocy. Zabierają.
Chodź do mnie!
Eee.
Ach, ta moc coś nie działa, muszę nad nią kontrolować. Stój!
Już, stoję.
Teraz ty idziesz ze mną.
Czekajcie!
A, mm,
Dobra, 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 oddam ci to.
Oddalać się. Idzie za mną. Idzie za mną.
mm, mm,
Stój! Bo inaczej ty też
mm,
To ja?
kontrolowany. Idziesz ze mną. Ze mną idziesz.
Nie strzelaj, bo ja strzelę.
Proszę odejść.
mm,
Mam mocniejszy łuk.
Szybko, za mną. Szymon, chodź, chodź, Szymon, szybko.
mm. Jej, wioska.
Uciekaj! Idzie za mną.
Wioska, jej.
Rzucę ci.
Mm.
Idziesz ze mną.
Ech, ale się czuję, boli mnie głowa.
Tutaj chodź.
Chodź. No. Jesteś teraz kontrolowany.
Szymon, za mną, szybko, chodź do mnie.
Przyjdź tutaj.
Gdzie?
Iść. Proszę.
A, jakieś ogórki mnie gonią.
Idziesz teraz.
O, ale bym zjadł ogórka, mam smak na ogórka.
Tu. Ej! Tu to.
Ogórek, ogórek, kiszony.
Proszę tam iść. Tu. Tu. Powiedziałem.
Świnka Pepa, świnka Pepa tu jest.
O. I teraz będziesz... Proszę, odda... Proszę oddać mi wszystkie itemy.
Tu jest świnka Pepa.
Nie posiadam, mam tylko zbrojkę i jedzonko.
Świnka Pepa, czemu ja ich słyszę?
Dobra, niech ci będzie.
On mi chyba coś zrobił w głowie, że ja ich słyszę cały czas. Ech. Ech.
No moja głowa.
O kurde, słyszę ich. Ej, on coś robi waszemu koledze. On coś waszemu koledze. A co to jest? Mm. Co to za miejsce?
Masz marchewkę czy nie?
Mm. Gdzie jest? Idę sobie. Świnka Pepa. Ej, świnka Pepa. Pepa.
Idę sobie. Mm, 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 o. O, królu. O, król mój. I, idę. O, jedzenie mam jakieś. Mniam, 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 smakuje jak świnka Peppa. Idę. Idę za tobą. O, świnka Peppa. Świnka Peppa. Idę. O, tu jest miejsce jakieś. O, dam tu kotleta świnki Peppy. Kotlet, kotlet, kotlet. A, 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 świnka Peppa!
Marchewka Boga!
A, kotlet schabowy! A!
Ej, chodź szybko!
Adix!
Co jest? Gdzie ja jestem? Co to za miejsce?
Uciekamy!
Uciekamy, chodź tędy! Chodź tędy, nie tędy, chodź tędy, Adix!
Idę, idę, idę.
Chodźcie do schronu, chodźcie do schronu, tutaj, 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 no wychodźcie, wychodźcie tu, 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 tu.
Chodźmy do magika.
Nie, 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 marchewka, marchewka,
Nie! Nie idź! On cię uwięzi!
A, dobra, idę, idę.
marchewka powinna za niedługo skończyć działanie.
A, a, a co to?
Chodźcie, chodź,
Marchewka zaczyna działać.
Metis Orla.
chodźcie tu, na dół, na dół,
Chodź za mną!
Chciałbym skończyć.
na dół, na dół, na dół, chodźcie na dół.
Za mną!
To, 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 Barka, czekajcie, barka, czekajcie.
Tu! Skaczemy!
Szybko, bo magik nas jeszcze znajdzie. Gdzie tu, tu.
Pobiegniemy!
Chodźcie, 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 tu do góry, tu do góry, tu na górkę, tu na górkę, tu na górkę.
Biegniemy!
Szybko, szybko, szybko. Co ty tu robisz?
O, Magik Metis Orla. Metis Orla. Idę do magika.
Nie!
Idę. E, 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 co jest? E, co jest? Gdzie jestem? E, idę do magika.
Chodź, chodź szybko, szybko, bo mag...
Czekaj, przypomina mi się coś. Coś u magika było. Idę tam.
Nie, nie idź, nie idź.
Idę. Pokażę ci coś.
Czy nie?
Pokażę ci coś.
Nie.
Coś ci pokażę. Coś tam było.
Cię więzi.
Było coś tam. Tam coś było.
No dobra.
Chodź za mną. Było tam coś.
Szybko, tylko nie prowadź tu magika. Nie zaprowadź go tu. Bo on jest złym człowiekiem.
Przecież to jego dom.
Ale chodź za mną. Patrz tutaj, cho... Nie, nie tutaj. Tutaj. Dobra, chodź tutaj. To tutaj jest. Patrz, w tej, w tej beczce dziennik.
O.
Zobacz, przeczytaj.
Dzień. Dzień sześćdziesiąty drugi. Zbudowałem maszynę odczarowującą osoby zaklęte przez magiczne jabłko. Dzień. Dzień osiemdziesiąty trzeci. Pomocy! Zabierają mnie jacyś ludzie w czarnych strojach. To jest ostatni dzień dziennika.
Czekaj. Czyli tamtą maszynę odczarowywującą zbudował magik? To on był dobry kiedyś?
Możliwe. No właśnie nie wiem.
Ciekawe. Dobra, ale...
Chodź teraz do piwnicy zobaczyć, czy coś tam jest.
Bo jeszcze...
Czy w piwnicy czegoś nie zostawił jeszcze ten magik. W beczkach.
Ej, ty! Patrz!
Klapa!
Klapa! Chodzimy tam. Co to jest za pomieszczenie jakieś? Chodzimy tam. <gasps> Kto to jest?
Yy, on żyje? Halo?
Kto to jest?
Halo?
Halo?
Proszę pana.
Ech.
Proszę pana, w szybie ten co stoi.
Halo? Ej, nie da się tej, tego szkła rozwalić.
Jakiś pancerny.
No. Musimy go uratować.
Musimy... Dokładnie.
To trzy, dwa, jeden. Kopiemy to! Kopiemy!